Witam Was w kolejnej już dziewiątej kolejce, a w zasadzie po dziewiątej kolejce Ekstraklasy i zapraszam, nie przeciągając, na podsumowanie tych wyników niesamowitych spotkań, gdzie no, na boiskach troszkę się działo, mieliśmy nawet sporo kontrowersji, także może bez przeciągania przejdźmy do pierwszego meczu GieKSy z Cracovią. Spotkanie to Cracovia wygrała pewnie 3-0, chociaż pierwsze 25 minut to właśnie Gieksa nie schodziła z połowy rywali. Cracovia przetrwała ten trudny czas i ruszyła do przodu. I ruszyła naprawdę w dobrym stylu. W 33 minucie, więc już chwilę po tym naporze Gieksy spod linii końcowej zagrał Stojilković. Piłka odbiła się od Alana Czerwińskiego, wturlała do bramki i Cracovia prowadziła 0-1. W 40 minucie zamieszanie w polu karnym wykorzystał, no powiedzmy sobie tak na pół Henriksson, bo tutaj strzał oddał Wójcik, Kudła obronił, ale no przy dobitce Henrikssona był już bez szans i było 2-0. I w 55 minucie Klich przepięknym podaniem obsłużył Stojilkovicia, ten umieścił piłkę w siatce, mieliśmy 3-0 i właśnie takim wynikiem zakończyło się to spotkanie. Trzeba sobie powiedzieć wprost, no może być to sezon Cracovii, bo naprawdę Pasy grają w tym roku świetną piłkę. Kto wie, czy nawet nie najlepszą w Ekstraklasie, ale fajnie się ich ogląda i jeżeli zdobędą mistrzostwo, co jeszcze można wróżyć i tak dalej, ale naprawdę nie będę zdziwiony, bo na ten moment Pasy grają naprawdę, naprawdę ciekawą piłkę. Kolejny mecz, mecz Wisły Płock z Jagiellonią. No i był to taki mecz, typowy, typowy mecz walki. Obie drużyny atakowały, ale też dobrze broniły, więc większość meczu toczyła się w środkowej części boiska. No brakowało tych bramek po prostu. Druga połowa, no tutaj obie ekipy starały się o bramkę, naprawdę napierały, każdy chciał to spotkanie wygrać. Po starciu pana Sangre z Imazem sędzia po długiej analizie VAR, sędzia Lasych podyktował rzut karny, no i do piłki podszedł Pululu. Mieliśmy 0-1, takim wynikiem zakończyło się to spotkanie, ale tutaj trzeba powiedzieć, że niewiele brakowało, żeby obie ekipy mogły ten mecz wygrać. Naprawdę wyrównane spotkanie, gol z karnego tam widziałem chyba na TikToku, kibice się kłócą, że co to za gol i tak dalej. No gol jak gol, tak, dał 3 punkty, więc to jest najważniejsze, ale naprawdę ciekawy mecz. Dobrze się to oglądało, mecz no takich wyrównany. O, idealne słowo będzie, jak użyjemy słowa wyrównany. Kolejny pojedynek, pojedynek Radomiaka z Piastem. No i tutaj Piast tak naprawdę chciał grać podaniami długo i wymieniać tę piłkę i cierpliwie, no ale Radomiak miał większą cierpliwość i to Radomiak po prostu czekał na jakiś błąd. Na początku to czekali, żeby wyczuć, co Piast chce grać, a potem czekali na ich błąd. Po 20 minutach meczu Radomiak przejął inicjatywę, jednak no tutaj tworzyli akcję, ale nie udało się ich zakończyć.
golem. W przerwie Czerwiński w Piaście zgłosił uraz pleców, na drugą połowę nie wyszedł, a to tak naprawdę można odebrać jako podcięcie skrzydeł Piasta, bo Piast w drugiej połowie no to był koszmarny, był po prostu dramatyczny, po prostu zgaśli na boisku i druga połowa należała już do Radomiaka. W 47 minucie akcja skrzydłowych Radomiaka, Vasco Lopez podał do Balde, a ten pobiegł na bramkę i zdobył gola. Mieliśmy 1-0 i takim też wynikiem zakończyło się spotkanie. Piast dalej szuka formy, Radomiak no wygrywa. Radomiak wygrywa 3 punkty, także tutaj też taki no mecz, można nie powiedzieć, że nudny, ale no taki specyficzny, o, może w ten sposób można go nazwać. Ogólnie te sobotnie mecze nie obfitowały w dużą ilość bramek w przeciwieństwie do niedzielnych. Kolejnym sobotnim meczem jest mecz Arki z Koroną i dlatego to właśnie powiedziałem, tutaj mieliśmy 0-0. Pierwsza połowa to była tak naprawdę rozgrywana w tempie ukwiału tego czułki próbującego przemierzyć wody Bałtyku, jak to mówił Marcin Krzywicki. Koszmarna była ta pierwsza połowa, druga bardzo podobna, no mecz bezbarwny, nijaki, miałki, na tyle nijaki, że najciekawszym wydarzeniem tego spotkania był rajd. Już nie pamiętam nazwiska piłkarza, nie wiem czy nie Długosz, po prostu pobiegł prawą stroną bez buta przez pół boiska i jeszcze dał radę dośrodkować. No tutaj naprawdę na boisku działo się niewiele, podział punktów, ale czy obie ekipy mogą być zadowolone z takiego przebiegu rzeczy? No raczej nie. Termalica Lech. Lech wygrał 2-0, chociaż no tutaj początek był na lekką korzyść Lecha, to też trzeba przyznać. W 26 minucie strzelał Lisman, potem strzelał chyba w 36 Ismael, także no tutaj Lech próbował. No i tuż przed przerwą Lech dopiął swego, bramkę na 1-0. Setnego gola w barwach Lecha zdobył Mikael Ishak po podaniu Milicia, no i Lech prowadził 1-0. W 47 minucie było już 2-0, również Ishak, tym razem po podaniu Palmy. 101 bramka w barwach Lecha, także rozpoczął drugą setkę. No i tak ten mecz przebiegał pod dyktando Lecha dopiero w końcówce, bo w 86 minucie bardzo blisko gola honorowego był Fassbender, jednak no Mrozek obronił ten strzał i Termalica zakończyła mecz bez gola i Lech wywozi 3 punkty z Niecieczy. Najbardziej kontrowersyjny mecz soboty, czyli mecz Rakowa z Legią. No i tutaj miał być hit, a wyszło no to, co wyszło niestety, bo hitem tego spotkania raczej nazwać nie można, a raczej to była taka niestrawna kolacja. No tutaj też chcieli grać do przodu, ale no na za wiele nie wychodziło i też głównie mecz rozgrywał się w środku boiska. Można powiedzieć, że tak trochę nawet pod dyktando Rakowa. Po 20 minutach Legia przejęła inicjatywę, Stojanowicz uderzył w słupek, a bramka na 1-0 padła po tym, jak Bulat wybił piłkę pod nogi Stojanowicia, a ten uderzył po prostu z linii pola karnego i mieliśmy 1-0. W końcówce pierwszej połowy był też rzut karny, który był bardzo mocno kontrowersyjny. Ja tam faulu nie widziałem, co dopiero karnego. Niestety sędzia Przybył chyba był innego zdania.
Podyktował jedenastkę, którą na gola zamienił Ivi Lopez. Szerzej o tej ręce, o tym faulu w ogóle, bo to nie wiem, czy to było, no, według sędziego ręka, według mnie faul. Więcej o tym mówię we wczorajszym niedzielniku, także zapraszam do obejrzenia, kto jeszcze tego filmiku nie widział, bo tam no, jest taka szersza analiza tego zjawiska. Co warto powiedzieć o Legii? Legia musi takie mecze wygrywać. Jeżeli chcą walczyć o mistrzostwo, muszą takie mecze wygrywać, no bo Raków wystarczyło tutaj przyprzeć do ściany i atakować, a Legia tego nie zrobiła. Nie wiem, co ma w głowie Iordanescu, ale no z tak słabym Rakowem Legia po prostu musi. To jest ich obowiązek, żeby wygrali. I tyle po tym meczu. Motor Zagłębie. Tu mieliśmy 2-2. Zagłębie świetnie rozpoczęło ten mecz. Reguła dośrodkował do Roszy. Rosza, który nie odnalazł się w Rakowie, zdobył bramkę na 0-1. I tutaj był gol głową. No i po golu Miedziowi byli minimalnie lepsi. Aż w końcu Motor się obudził i zaczął atakować. Druga połowa, no to już świetny Motor. W tym naprawdę w 51 minucie Motor wyrównał za sprawą Łabojki. Po golu Motor opanował środek boiska, dzielili tam i rządzili. No i Wójcik w końcu podał do Ndiaye, ten do Fabio Ronaldo, który naprawdę ma ciężkie nazwisko, umieścił piłkę w siatce i było 1-2. A wynik meczu ustalił Kosidis z karnego i spotkanie zakończyło się remisem 2-2. Pogoń Lechia. I to jest zdecydowanie mecz kolejki, bo to są po prostu szalone derby Pomorza. Co tam się działo? Tam było wszystko, nawet spocony Haditaghi. Dosłownie wszystko. Pogoń lepiej wyglądała przed przerwą, w drugiej połowie no to znowu lepiej wyglądała Lechia i może tworzyła mało sytuacji, ale była naprawdę diabelnie skuteczna. W 24 minucie pierwszą bramkę zdobył Malnar i chyba tutaj kibice no troszeczkę już przestają żałować tego Koulourisa, bo trafił też bardzo ładnie z przewrotki. Chwilę potem koronkowa akcja Lechii i Golmeny na 1-1, zaledwie po 5 minutach. W 39 minucie był już 2-1. Pogoń odzyskała prowadzenie po golu Dżuwary i asyście nikogo innego, tylko Kamila Grosickiego. A po przerwie z 2-1 zrobiło się 2-4, bo naprawdę bardzo szybko tutaj Lechia odrobiła straty. Na 2-2 zdobył gola Iwan Żelisko i to wolejem z około 20 metrów, także dość ładna bramka. Na 2-3 bramkę, no piłkę do swojej bramki skierował Lonczar. Na 2-4 Pozo został ograny przez Sezonienkę i dopiero w doliczonym czasie gry na 3-4 z karnego trafił Ulvestad. Lechia mogła ten mecz zamknąć jeszcze szybciej, bo w 67 minucie po prostu Kapić nie wykorzystał rzutu karnego. Także no tutaj na murawie działo się naprawdę, naprawdę bardzo dużo. Haditaghi bardzo zły na przebieg spotkania, a Pogoń, jak to Pogoń ma w zwyczaju, przed swoją publicznością derby przegrane i to 4-3. Cóż mówić więcej.
I ostatni chyba mecz tej kolejki, czyli mecz Górnika z Widzewem. Górnik wygrał spotkanie 3-2. Bramka na 1-0 padła w 16 minucie. Tutaj Ilić miał spore problemy z dośrodkowaniem Kmeta. W zamieszanie wykorzystał Jarosław Kubicki i wyprowadził Górnik na prowadzenie. 1-1 to już 28 minuta i dośrodkowanie Frana Alvareza do Shehu, który wyrównuje wynik spotkania. To jest też znamienne, że kogo by Widzew nie kupił, to i tak akcje bramkowe tworzy Fran Alvarez i Shehu. Na 2-1 Janża wrzucił piłkę do Liseta, a skrzydłowy Górnika wykończył tę akcję. No, dość chaotycznie, ale jednak w 56 minucie znowu mieliśmy remis. Tym razem za sprawą Angela Baeny i jego rajdu, który sprawił spore zaskoczenie w obronie Górnika. Jednak ostatecznie gol został zapisany Franowi Alvarezowi, a Baena musi pocieszyć się tylko asystą. I bramka na 3-2 padła w 81 minucie spotkania. Również indywidualny rajd, tym razem Usmana Sała. Skrzydłowy Górnika bez problemu minął obrońców Widzewa jak tyczki i strzelił z dystansu. Potem jeszcze rykoszet, co już w ogóle zmyliło Ilicia i Górnik wygrał spotkanie 3-2. No, cały mecz te obie drużyny były bardzo aktywne, co też widzimy po ilości strzelonych bramek. Tyle ode mnie w tym tygodniu, w tym odcinku, podsumowaniu Ekstraklasy. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się i słyszymy się w środę na raporcie z Mediolanu. Na razie.